Zapytam wprost. Małgorzata Więcek-Cebula.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj zapytam wprost w Proszowicach. Naszym gościem jest dyrektor Szpitala Powiatowego w Proszowicach Zbigniew Torbus. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Panie dyrektorze, jakie przemyślenia po miesiącu kierowania szpitalem w Proszowicach?
Dla finansisty jest to wyzwanie, bo rzeczywiście zastałem szpital w trudnej sytuacji finansowej, 14 milionów straty rocznej za zeszły rok, 48 milionów długu, to jest do 82 milionów budżetu czy przychodu, to są poważne kwoty, poważne wyzwania, ale
To są wyzwania, które mogą przerazić. Pana nie przeraziły?
nie, jestem finansistą. Ja to wszystko rozumiem, ja liczby rozumiem i nie podejmowałbym się zadań, które nie jestem w stanie wykonać. To Państwu obiecuję. Wiem, co mam zrobić.
48 milionów długu, panie dyrektorze, wspomniał pan o tej kwocie, to całkiem sporo. Jak w takiej sytuacji uda się wyjść na prostą?
Przede wszystkim należy podejść do tego w sposób ekonomiczny, jeśli chodzi o funkcjonowanie szpitala jako całości. Długi są pochodną od uzyskiwanych wyników finansowych. Jeżeli jest wysoka strata, to znaczy, że część płatności, które muszę wykonać, nie mam na to pokrycia, czyli wydłużam terminy płatności, zobowiązania w związku z tym rosną, czyli dług rośnie. W związku z powyższym.
A te 48 milionów to jakie to są zobowiązania? Czego dotyczą? W największej ilości.
Generalnie tak, generalnie są to zobowiązania wobec ZUS-u, wobec dostawców leków, ale nie tylko, także i sprzętu gospodarczego, materiałów do wykonania remontów na przykład.
Mhm.
No także mamy jakieś zobowiązania w stosunku także do pracowników, te opóźnienia w wypłatach, jeśli chodzi o kontrakty medyczne, czyli lekarzy na umowach o kontraktowych, umowach cywilnoprawnych, to jest około miesiąca. To też są zobowiązania, które musimy zrobić.
A jakieś takie zobowiązania wymagalne, które trzeba już płacić?
Tak, oczywiście takie wymagane zobowiązania są.
Też takie są. Mhm.
My każdorazowo podchodzimy do zobowiązań w sposób taki progresywny, znaczy analizujemy, jak te zobowiązania są stare. Staramy się przygotowywać ugody, czyli aby nie dopuścić do procesu już windykacji. No, zdarzają się drobne kwoty zdenerwowanych wierzycieli, którzy w ten sposób chcą odzyskać swoje należności, ale tutaj w stosunku do wierzycieli miałbym taki apel.
Mhm.
My jako szpital publiczny SPZOZ w pełni regulujemy wszystkie zobowiązania. Nie ma możliwości, to trzeba tylko poczekać.
Tylko trzeba poczekać. Tylko trzeba poczekać.
Nie ma możliwości, żebyśmy nie zapłacili.
Mhm. Panie dyrektorze, zatrzymamy się chwilę przy temacie, który no mocno teraz Mocno kontrowersyjnie dotyczy oddziału ginekologiczno-położniczo i noworodków. No, oddział, który ma być zlikwidowany. Pytanie do Pana, czy to ostateczność, czy ten oddział musi być zlikwidowany, czy nie ma szansy, żeby został jeszcze?
Proszę Państwa, rzeczywiście słowo likwidacja to jest takie mocne słowo, ale to jest słowo z zakresu prawa. Likwidacja to znaczy funkcjonowanie jakiejś działalności w jakimś zakresie, w jakiejś strukturze organizacyjnej. I w takiej strukturze organizacyjnej oddziału to funkcjonowanie dalej kontynuowane być nie może. Ono generuje olbrzymie koszty i generuje niepokryte w związku z tym straty. Myśmy liczyli, że za rok 2022 te straty mogą nawet sięgnąć 4 milionów złotych. Przy 14 z jednego oddziału.
Dla tego jednego oddziału, tak? Mhm.
Czyli jeżeli Państwo przyrównacie 14 milionów straty całego szpitala i 4 miliony straty oddziału ginekologiczno-położniczego, to ewidentnie widać, że wpływ oddziału na sytuację szpitala był duży, ale to jest wpływ organizacji.
Mhm. Mhm.
My musimy się dostosować do sytuacji i wymogów współczesnego świata. Współczesny świat idzie w kierunku wysokospecjalistycznej opieki nad matką. Co to oznacza? Porody fizjologiczne praktycznie są w bardzo ograniczonym zakresie realizowane w szpitalach. Zwykle są to porody, które wymagają jeszcze dodatkowych działań i także zabezpieczenia. I też szpitale o drugim czy trzecim stopniu referencyjności zabezpieczają właśnie pacjentki.
Na pewno są do tego, panie dyrektorze, lepiej przygotowane, ale też nie można nie zrozumieć kobiet z Proszowic, które jakby chcą. No jest duży opór, jeżeli chodzi o środowisko kobiet. Chcą, aby ten oddział nadal funkcjonował. By nadal mogły rodzić tutaj w Proszowicach.
No więc
Jak pan je uspokoi w takim razie?
tak, jeżeli mógłbym się zwrócić do wszystkich mam, przyszłych mam z okolic Proszowic. Proszę Państwa, my robimy wszystko, aby zakres świadczeń, który do tej pory Państwo żeście otrzymywali, był utrzymany, a nawet zwiększony.
No co to oznacza? No bo porodów nie będzie, tak?
Co to znaczy?
To już wiemy.
Tak, porodów nie będzie, ale porody można, sam akt porodu można odbyć, tak jak powiedziałem, w szpitalu o wyższym stopniu referencyjności. Niektóre szpitale, przynajmniej jeden prywatny, już zaoferował się z ambulansem darmowym, gdzie na telefon zawiezie do siebie, do szpitala. Poród jest oczywiście...
Czyli kobieta, która rodzi tu w Proszowicach, tak to mam rozumieć, rodzi w Proszowicach, czy przygotowuje się do porodu, dzwoni do szpitala któregoś tam i mówi, słuchajcie, przyjedźcie po mnie, bo chcę do szpitala, bo mam rodzić, tak?
Tak. Dokładnie tak. Nie płaci niczego, bo to jest wszystko w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia i ten poród jest zabezpieczony, rodzi w tym szpitalu. Natomiast całe prowadzenie do porodu, wszystko to może i w dalszym ciągu będzie się odbywać u nas w poradni K.
Mhm. Bo poradnia K zostaje.
Poradnia K zostaje więcej, ona zostanie zmodernizowana, planujemy nowe pokoje zabiegowe. Również planujemy dość poważne rozszerzenie zakresu, jeśli chodzi o ginekologię.
Bo to, co było wykonywane na oddziale, a nawet powiedziałbym w jeszcze większym zakresie, może być wykonywane, my to nazywamy ambulatoryjna opieka specjalistyczna, czyli poradnia, i są to zabiegi, które są wykonywane w ciągu jednego dnia, czyli zabiegi chirurgii jednego dnia. I planujemy w związku z tym rozszerzenie działań poradni właśnie o takie zabiegi.
Czyli o te zabiegi, które do tej pory być może były wykonywane na oddziale, tak, będzie poszerzony zakres działania poradni K.
Dokładnie tak, tak jak to Pani ujęła.
Mhm. Dobrze, panie dyrektorze, ale co z personelem? Kiedyś rozmawialiśmy, pan wspominał o 20 osób, no, które staje przed wielkim dylematem. Czy dla tych osób znajdzie się praca w szpitalu, na innych oddziałach?
Tak, chciałem tutaj powiedzieć, że współpracujemy ze związkami zawodowymi. Mieliśmy już pierwsze spotkanie w tym zakresie. Związki zawodowe otrzymały ode mnie listę dotyczącą pracowników zatrudnionych na oddziale ginekologiczno-położniczym z takim podziałem, dla których mamy ofertę pracy, bo wynika to ich ze specjalizacji, a dla których tej oferty pracy nie mamy, ale to nie wynika z tego, że nie chcemy, ale ich specjalizacja położnicza zawęża możliwość pracy na innych stanowiskach, mówiąc wprost.
Mhm. Mhm. A ile takich osób jest?
Nie chciałbym mówić dokładnie, ponieważ jeszcze trwają rozmowy, ale to może być w granicach kilkunastu osób.
Mhm.
Oczywiście, jeżeli cały ten proces będzie przebiegał, te osoby będą zabezpieczone finansowo, będą im wypłacone odprawy zgodnie z kodeksem pracy.
Mhm. Tylko że zostaną bez pracy. Myśli pan, że uda się znaleźć pracę gdzieś w okolicy?
No muszę tu, nie chcę wychodzić na wprost, bo rozmawialiśmy na temat ze związkami zawodowymi i związki zawodowe doskonale rozumieją pewne zaniedbania, jeśli chodzi o wykształcenie położnych. Położne w całej Polsce, ale także i w Europie muszą dążyć do drugiej specjalizacji. W tej chwili są uruchamiane, to proszę się zapytać związków zawodowych, one lepiej to wiedzą i taką ofertę tutaj są uruchamiane kursy dokształcające dla położnych w zakresie specjalizacji pielęgniarskiej, które mogą być potem zastosowane i wykorzystane do pracy w szpitalu na innych oddziałach.
Mhm. Panie dyrektorze, w sprawie oddziału ginekologiczno-położniczo i noworodków spotkał się Pan już z zarządem. Wiem też, że z Radą Społeczną, Rada Społeczna i zarząd przyjęli jakby wiadomość i zaopiniowali pozytywnie.
Tak.
Natomiast tak naprawdę ostateczną decyzję w sprawie przyszłości tego oddziału podejmie Rada Powiatu w Proszowicach. W jaki sposób Pan przekona radnych do tego, żeby głosowali za takim rozwiązaniem?
W jaki sposób przekonam? Myślę, że tymi słowami, które kieruję tutaj do Państwa, że po pierwsze my nie likwidując oddział, de facto likwidujemy formę, strukturę prowadzenia świadczeń. My modyfikujemy tą formę, ona będzie korzystniejsza ekonomicznie dla szpitala. Hospitalizacje na całym świecie są bardzo drogie. Każdy dzień hospitalizacji to są kwoty rzędu 1000 czy nawet więcej złotych. Proszę porównać dobę hotelową, jaki to luksusowy hotel ma taką ofertę. W związku z tym, że na całym świecie następuje pewnego rodzaju przesunięcie z hospitalizacji na tak zwaną chirurgię jednego dnia, czyli zabieg, który jest wykonywany, on się odbywa oczywiście na terenie szpitala z pewnymi wymogami, natomiast już sama hospitalizacja jest ograniczona de facto do paru, 4-6 godzin. Więc na pewno to, że nie ograniczamy, a wręcz będziemy nawet zwiększać ten zakres.
To, o czym mówiliśmy wcześniej.
To, o czym mówiliśmy wcześniej.
Panie dyrektorze, jaki ma Pan plan, jeżeli chodzi o szpital? No bo ważą się losy oddziału ginekologicznego, natomiast co z innymi oddziałami? Czy są w planach likwidacja, czy jest w planach likwidacja innych oddziałów? Zwolnienia pracowników całego szpitala są przewidziane?
Proszę Państwa, zawsze decyzje dotyczące zwolnień to są dla mnie decyzje ostateczne. Decyzje, gdzie wszystkie inne warianty zostały przeanalizowane i każdy z tych wariantów niestety nie dał pozytywnej odpowiedzi. Jeśli chodzi o oddział ginekologiczno-położniczy, również robiliśmy różne warianty. Natomiast jest tutaj pewna bariera, jeśli chodzi o wycenę Narodowego Funduszu Zdrowia, więc tą barierą jest ilość rzeczywistych porodów. W przypadku oddziałów innych niż oddział ginekologiczno-położniczy, teoretycznie tej bariery nie ma, bo pacjenci na oddział wewnętrzny, na oddział chirurgii mogą być z całej Polski.
Mhm.
Tutaj nie ma żadnego ograniczenia. To jest tylko i wyłącznie konkurowanie szpitala z innymi, ale tu mówię, to nie chodzi o konkurencję ze szpitalami wyższego stopnia specjalistycznymi w Krakowie, tylko tu jest konkurencja, jeśli chodzi o takie elementy jak czas oczekiwania na zabieg, kolejka, jakość oczywiście wykonywania tych świadczeń.
Mhm.
Jesteśmy po remoncie, te pacjenci bardzo chwalą sobie wyremontowane oddziały. W takim zakresie chcemy konkurować, więc na pewno będziemy starać się zwiększać ilość pacjentów, którzy są u nas leczeni i którzy podlegają procesowi właśnie też hospitalizacji.
Mhm.
I to jest wyzwanie pierwsze dla oddziałów innych niż ginekologiczno-położniczy, aby zwiększyć ilość pacjentów. Robimy też analizy dotyczące właśnie rentowności, ilości łóżek, obłożenia.
Mhm.
To są wyzwania, które myślę wszyscy podejmą z dużym entuzjazmem i na końcu osiągniemy sukces, czyli zbilansujemy szpital i będziemy mówić o tym, że szpital ma perspektywę dalszego rozwoju.
A jak pan myśli, kiedy uda się wyjść na tą prostą, o której wspominaliśmy na początku wywiadu?
Mój czas jest też wyznaczony pewnymi moimi tutaj zadaniami. Ja jestem pełniący obowiązki, mam okres zatrudnienia póki co do połowy roku, ale patrzę z perspektywy zdecydowanie dłuższej. Oczywiście najbliższa sesja Rady Powiatu to jest sesja w sprawie powołania komisji konkursowej na dyrektora tego szpitala. Oczywiście nie czekałem, aż będzie konkurs i wtedy dopiero nie startowałem.
Od razu się pan wziął do pracy.
Wziąłem się od razu do pracy, bo dla mnie praca jest najważniejsza. Profity, stabilizacja moja finansowa czy perspektywy to jest cel drugi. Dla mnie praca jest najważniejsza i sytuacja, chwila. Więc czas dla mnie biegnie szybko. Myślę, że jeżeli pani mnie zaprosi za pół roku i zapyta się o słowa, które powiedziałem w tej chwili, bardzo chętnie będę się z tego tłumaczył. Chciałbym w miarę ustabilizować już szpital w połowie 2023 roku.
I oby tak się stało. Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym rozmówcą był dyrektor Szpitala Powiatowego w Proszowicach Zbigniew Torbus. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję.